Hej, właśnie do kin wchodzi nowy film o planecie małp, więc zrobię recenzję. Innego, starszego filmu o planecie małp. O. Jak się pewnie domyśliliście, lub jeśli wyczytaliście cokolwiek w internecie, Planeta Małp była sporym sukcesem finansowym. W tamtym czasie jednak 20th Century Fox, wytwórnia produkująca film, była w sporych kłopotach finansowych. Małpy, jako iż kończyły się niejednoznacznym zakończeniem, poprowadzono ku sequelowi. Co ciekawe, ze swoim konceptem wyszedł sam Pierre Boulle, autor powieści. Koncepcja filmowa, choć sporo różniąca się od książki, najwidoczniej mu się spodobała. W swoim rodzimym francuskim napisał więc scenariusz zatytułowany Planet of the Men. Opowiadał on o Taylorze, który 14 lat po wydarzeniach z pierwszego filmu rządzi ludzką kolonią i szykuje powstanie przeciw małpom. Brzmi interesująco? Jak najbardziej. Projekt odrzucono. Problem zaczął się wtedy, gdy z powodów finansowych nie zaakceptowano skryptu Piecha i zmniejszono budżet z 5 milionów do 3 lub nawet 2,5 miliona dolarów. Pierwotny reżyser Don Medford, nie zgadzający się z takim stanem rzeczy, opuścił projekt i zaangażowany został Ted Post. Scenariusz sporządził zaś niejaki Paul Dehn. I trzeba przyznać, że ten film to ogromny spadek poziomu względem pierwszego. Fabuła może wydać się, delikatnie mówiąc, dziwnie znajoma. Otóż na tytułowej planecie rozbija się ziemski statek kosmiczny, wysłany w misję ratunkową dla poprzedniej. Przeżył tylko niejaki Brent, który wraz z Nową podąża śladami zgubionego Taylora. Tymczasem u małp wygrywa postanowienie, że w tej strefie zakazanej coś jednak jest i że powinniśmy wysłać tam armię. Największą wadą filmu jest niestety jego kręgosłup, czyli scenariusz. Nie wiem, kto zawinił w tej kwestii. Słyszałem, że skrypt był przepisywany wiele razy, jednak muszę stwierdzić, że jego pierwotny zamysł też jest mdły. Zaczyna się co prawda całkiem melancholijną, małą przypominajką zakończenia Małp numer 1, doprowadza to nas do pytania, które mamy mieć w głowie przez cały film, gdzie on się zgubił. Niestety zaraz potem poznajemy naszego głównego bohatera Johna Brenta. Scenarzyści popełniają największy grzech pod słońcem, nieumiejętnie kopiują oryginał. Główny bohater jest infantylnie przerysowaną i karkołomną kopią postaci Hestona z pierwszego filmu. Wywołuje to bardzo mieszane uczucia, bo jest to człowiek zupełnie bez wyrazu i nie widzimy w nim nikogo poza okropnie sztuczną podróbką. Sytuacji nie poprawia grający go James Franciscus, który tylko stara się naśladować Charltona Hestona. Ale w jego obronie nie wiem, co innego miałby robić, widać, że cała jego postać nie ma pomysłu. Dalej nie jest lepiej. Pierwszy akt jest tak naprawdę przyspieszoną wersją tego, co się działo w poprzednim filmie, naprawdę, krok po kroku. Wygląda to tak, jakby po prostu wypisali to sobie w punktach. Oczywiście jest to po prostu nudne i nieciekawe. Znów sytuacji nie ratuje nawet Nowa. Czy to moja wina, czy ona jest po prostu o wiele ciekawszą bohaterką, mimo iż nie powiedziała jeszcze ani słowa? I problem w tym, że nawet przy tych swoich punkcikach scenariusz się gubi.
W pewnym momencie akcja zatrzymuje się zupełnie na 10 minut. Widzowie oglądają oczywiście perypetie naszej dwójki. Niektóre ujęcia równie dobrze można by wyciąć i nic by się nie stało. W zasadzie pewnie oszczędziłoby to nam parę głębokich facepalmów, bo bohaterowie pamiętają się bez racjonalnego powodu, chyba tylko dlatego, że scenarzysta potrzebuje, żeby naszą dwójkę zobaczyła Zira, co prowadzi do naprawdę żenującej sceny, którą zachęcam, odkryjcie.
Wezmę klucz. Na plac ćwiczeń. Chwileczkę. Domknę klatkę.
Żeby nie być niesprawiedliwym, scenariusz ma w sobie parę oryginalnych rzeczy i poza tym, że aby je zobaczyć, trzeba najpierw przebrnąć przez tą warstwę nudziarstwa, to nie są one takie złe, choć też nie idealne. Sam kierunek produkcji nie jest zły. Klimat małp został zachowany, a podążanie w tym kierunku jest dość logiczne i zadowalające, jako że to sequel. Myślę, że akurat wykorzystanie budżetu stoi na niezłym poziomie, ale ta strona filmu z pewnością też nie jest idealna. Przede wszystkim samo wędrowanie po wnętrzu planety i odkrywanie jej mrocznych zagadek jest całkiem fajnym pomysłem. I choć pod koniec zmienia się to w pewien lekki kamp, to da się to oglądać dzięki mrokowi, klimatowi oraz naprawdę dobrej scenografii. Rozwalone miasto wygląda co najmniej dobrze, zwłaszcza jak na czas i budżet. Uważam, że razem z wątkiem, który mimo swojej łopatologiczności jest interesujący, z pewnością są to najprzyjemniejsze sceny filmu. Niestety przy reszcie wykonania obraz stoi zdecydowanie poziom niżej niż poprzednik. Reszta dekoracji jest wzięta z planu poprzedniego filmu. Niby prezentuje się ok, ale przecież wszystko to widzieliśmy. Gorzej jest z przebraniem małp. Każdy od razu zauważy ich sztuczność. Niestety make-up zastępują tu maski i kostiumy, a biorąc pod uwagę, że obraz porywa się na pokazanie nam innych aspektów małpiego życia, co nie jest akurat złe, to wypada to po prostu tanio i z pewnością nie zniosło próby czasu. Efekty specjalne nie wyglądają też lepiej, szczerze mówiąc, wyglądają niezwykle kiczowato i wcale nie jestem taki pewny, czy wtedy wyglądały o wiele lepiej. Za to muzyka jest ok. Kompozytorem został Leonard Rosenman, znany na pewno fanom Star Treka. Co ciekawe, tam też zastępuje Goldsmitha. Nie jest to na pewno zły soundtrack, udaje mu się stworzyć ciekawą atmosferę, czasem nawet napięcie. Nie jest to co prawda poziom Goldsmitha, ale przyjemnie się tego słucha. Niestety reszta filmu, jak już mówiłem, nie reprezentuje tego poziomu, przez co w ogólnym rozrachunku wypada on po prostu słabo. Zawiodła głównie historia. Widać, że ten, kto to wymyślał, nie zdobył się na kreatywną burzę mózgów, bowiem fabuła podąża w zupełnie bezsensownym i nudnym kierunku kopiowania poprzednika. Przy czymś takim trudno było nadać produkcji przez reżysera kierunek realizacyjny, który nie szedłby na dno co jakiś czas zalewany przez głupoty w scenariuszu i cięcia budżetowe.
Pochwalić trzeba jednak twórcę za rozsądne wykorzystanie budżetu i za to, że film ma po prostu swoje momenty. Szkoda, że tylko momenty. No i do tego to dziwaczne zakończenie.
<laughs> Jeśli myśleliście, że to była dziwna produkcja, to jeszcze nie macie pojęcia, co nas czeka w następnej. <laughs> Hej! Właśnie do kin wchodzi nowy film z serii Planety. Jak można się tu pomylić? Ja nie wiem, trochę smutno mi wstyd z tego.